30 lipca 2023 roku, 17. Niedziela Zwykła.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział tłumom taką przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do skarbu ukrytego w roli. Znalazł go pewien człowiek i ukrył ponownie. Uradowany poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił tę rolę. Dalej, podobne jest Królestwo niebieskie do kupca poszukującego pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dalej, podobne jest Królestwo niebieskie do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy, dobre zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu, tak jest. A on rzekł do nich, dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare.
Trzy etapy życia duchowego. 3 lata temu gadałem o tej Ewangelii z naszym współbratem, ojcem Dominique Mathieu. Współbrat ten służy dzisiaj Kościołowi jako biskup Teheranu, bo tak zarządził papież Franciszek. Ojciec Dominik podzielił się myślą, która do mnie bardzo przemówiła. Otóż zauważył on, że w dzisiejszej Ewangelii opisane są 3 etapy życia duchowego. Pierwszy etap to szukanie na oślep. No nie wiadomo, czego się szuka. Czegoś człowiek szuka, bo jakiś taki niespokojny, piękna, sensu życia. I wreszcie opatrzność Boża sprawia, że znajduje ukryty skarb, Królestwo Boże. I robi wszystko, żeby zdobyć ten skarb. To entuzjazm początków. Inicjatywa należy przede wszystkim do Boga. Drugi etap to szukanie świadome. Już wiemy, jak smakuje Królestwo, już wiemy, jaki ma smak. Szukamy, poszukujemy, pragniemy. Jak kupiec, który szuka drogocennych pereł. Inicjatywa należy przede wszystkim do nas. Trzeci etap to etap trudu. Szuka się, poszukuje, ale oprócz dobrych ryb wyławia się z morza życia również ryby złe, popsute. Te dobre są, istnieją, ale są poukrywane wśród tych nieco mniej przydatnych. Entuzjazm, ochoczy duch, zmęczenie. Nieważne, na którym etapie jesteśmy. Ważne, żeby nie przestać poszukiwać. Skarb, perły i dobre ryby gdzieś tu są.